Witamy Was na lawendowym oczku. Pada. Nie wiem, czy u Was również, ale u nas pada.
Pada.
I z tego, co mówią prognozy, będzie lało totalnie, totalna zlewa. Nawet na mapach pogodowych, na wszystkich aplikacjach, na których mogliśmy sprawdzić, sprawdziliśmy to. Jest gwarancja 100%, że jutro na otwarcie pikniku o 12 będzie same epicentrum burzy z piorunami nad Siedlcami. No i mamy dla Was dwie informacje. Paulino.
Dobrą i złą. Zła, zacznę od złej, bo zawsze wiadomo, lepiej mieć dobrą na koniec. Zła jest taka, że pikniku jutro nie będzie. Zostaje przełożony, a nie odwołany. I teraz przechodzę do dobrej wiadomości. Przekładamy piknik na kolejną niedzielę, czyli na 7 sierpnia. Startujemy tak jak zakładaliśmy o godzinie 11 joga, o 12 rozpoczęcie imprezy. Jeżeli się coś będzie zmieniało, będziemy Was informować na bieżąco w wydarzeniu na Facebooku, na naszych profilach. Tak więc pozostajemy w kontakcie. Do osób, które dokonały rejestracji na Evenei, także wyślemy dzisiaj mailing z informacjami.
Tak jest. Wyślemy mailing do wszystkich osób, które się zarejestrowały. Będziemy o tym mówić, gdzie się tylko da. Natomiast wiem, że większość z Was po prostu chciało pozwiedzać z nami pole lawendy. Pospacerować, podpoczywać na leżaczkach, powdychać. No niestety w trakcie burzy się nie da tego zrobić,
No nie, byłoby to nawet niebezpieczne, bo nie wiemy, jaka będzie pogoda. Burze ostatnio bywają też bardzo wietrzne, więc nie chcemy ryzykować ani waszego zdrowia, ani waszego mienia, które mogłoby na przykład w trakcie wichury zostać uszkodzone, więc
więc miesiąc przygotowań na pewno nie pójdzie na darmo. A propos lodów lawendowych, będziemy informować, są zrobione, natomiast będziemy informować w osobnym poście, gdzie je można spróbować jeszcze przed piknikiem, ale o tym później.
już są zrobione.
Więc podsumowując, widzimy się nie w tą niedzielę, ale w następną, czyli sierpnia.
7 sierpnia.
Niestety nie mamy wpływu na pogodę, natomiast wierzę, że tydzień więcej będzie przyczyniało się do jeszcze większej frekwencji. Do zobaczenia.
Cześć.